Cześć! Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale. Przed waszymi oczami X-Men, o wydanie Legendy X-Men Jim Lee od wydawnictwa Mucha Comics. Tutaj mamy grzbiecik z logo. Z tyłu można spojrzeć na to, jakie okładki tworzył, jakie są okładki zeszytów, które tworzą ten zbiór. Czyli X-Men od 1 do 11 numeru oraz Ghost Rider 26-27. Dlaczego Ghost Rider w tym tomie? O tym jeszcze później. Jakbym się miał skupić, na czym to ma polegać, to moje omówienie, to ja powiem w ten sposób. Czy siła sentymentu, czy siła nostalgii jest na tyle mocna, że patrzę na ten komiks przez różowe okulary, czy nie? Bo ja się z tym tytułem spotkałem w latach 90., przynajmniej z tymi komiksami. Większość materiałów w Polsce była. Jak chcecie wiedzieć, czego nie było, no to zachęcam do zajrzenia na kanał Komiksomania. Tam Adam zrobił bardzo fajne porównanie. Ale dobra, zaczynamy. Okładka, klasyczny Jim Lee, bardzo charakterystyczny rysownik, a w środku, cóż, wklejka, a ja tutaj mam taki bonus. Takiego małego Wolverina. Będziemy go tutaj mieli obok i będziemy sobie oglądać inne prace. Cóż, seria ma, w większości są oczywiście rysowni, większość zeszytów jest rysowanych przez Jima Lee. Nie wszystkie, bo Ron Wagner rysował oczywiście Ghost Ridera. Natomiast jeżeli chodzi o scenariusz, to jest już ciekawe, ponieważ mamy tutaj kooperację zawodowych, nazwijmy to scenarzystów, oraz Jima Lee, który był głównie rysownikiem, czyli mamy tak Chris Claremont, który dokładał scenariusze w zeszytach 1 do 3, John Byrne 4-5, Scott Lobdell od 6 do 11, no i oczywiście osobny scenarzysta w zeszytach Ghost Ridera. Tutaj jeszcze mamy resztę twórców tych wydań opisanych. No dobra, zaczynamy. Zaczynamy od największego wroga, można powiedzieć, przez wiele, wiele lat, czyli Magneto. To jest najważniejsza Nemezis, przeciwieństwo w dużej mierze Charlesa Xaviera. No i cóż, dojdzie do pewnego rodzaju starcia. Początek jeszcze mamy przedstawienie tutaj naszych drużyn, którzy po wydarzeniach z bitwy o wyspę Muir, które możecie znać albo z TM-Semików, albo z wydania kolekcji od Hachette Superbohaterowie Marvela, Profesor Xavier. Dobra, idziemy dalej. Mamy pewne wydarzenie, które podczas treningu, które powoduje, że mieli dopaść Xaviera. Powiedzmy, trening zakończony, ale w związku z incydentem Magneto, z pojawieniem się problemu z Magneto, no jest alarm i ruszają do boju nasi mutanci. Do boju, czy coś takiego. No i jest rywalizacja. Nie tak dawno temu niektórzy z nich, szczególnie Rogue, byli sojusznikami, ale tutaj, cóż, no jest walka.
I ta walka trwa, i trwa, i trwa, i trwa. No i powiedzmy, że nasze starcie z Magnetą jest dość intrygujące, aczkolwiek dla mnie zaskakująco mało satysfakcjonujące. Mamy tutaj nawet takie tutaj podsumowanie, koniec kariery, czy koniec Chrisa Claremonta, czyli który zakończył już swoje pisanie, jeżeli wieloletnią przygodę z X-Menami, ale powiem Wam, że jak to czytałem, to dla mnie to było zaskoczenie in minus ta opowieść z Magneto. Mocno mnie to zdziwiło. Co mnie bardziej jeszcze zdziwiło dalej, to że fabuła kolejnych zeszytów już była dużo bardziej płynna. Mniej gadaniny, więcej akcji, więcej emocji, więcej relacji takich. Chociażby tu Gambit nieustannie podrywający Rogue, próbujący, działający na zasadzie takim na pełnym ryzyku, nie przejmujący się. Wolverine, który z jednej strony chciałby być znowu samotnym wilkiem, z drugiej strony cieszy się, że jest w drużynie. Cyclops, który próbuje to wszystko poskładać. Nasi bohaterowie żyją, mamy tam relacje, mamy tam problemy z Moirą McTaggart, która musi pewien problem rozwiązać. W kolejne zeszyty skupiałem się na Wolverinie, skupiałem się na przykład na przeszłości, no najwięcej na przeszłości Wolverina. I cóż, walka z Omega Redem. Później mamy świetny zeszyt, fajny nawet tytuł, Gambit vs Bishop. Tu niestety jest brak w polskim wydaniu poza tym Semik, ponieważ ten gość, Bishop, jest bardzo intrygująca postać, ale cóż. Ci, co czytali ten Semik lata, lata temu, wiedzą, skąd on się wziął, natomiast ci, co tego nie czytali, no to mogą mieć wątpliwości, o co generalnie chodzi, dlaczego gościu ma taki problem z Gambitem, skąd się wziął, dlaczego tak nie ufa Remiemu LeBeau. I to jest wyjaśnione w tym komiksach, to się chyba nazywa Bishop Crossing i liczę, że kiedyś zostanie przez Muchę albo Egmont wydane. To są pierwsze zeszyty Uncanny X-Men po restarcie, można powiedzieć, serii po tej bitwie o Wyspę Muir, o którym wspomniałem. Ale fabuła właśnie cały czas jest taka fajna, bo mamy z jednej strony tych zwyczajne ich życie. Tam sobie pograli w koszykówkę, chcieli jechać do kina, tutaj mamy, że mają odpoczynek na jakimś pikniku. Coś takiego zwyczajnego, co mi właśnie w tych pierwszych zeszytach z Magneto brakowało. I ich piknik, który nie do końca był spokojny, ale powiedzmy coś tam się działo, chcieli sobie coś powyjaśnić, przerywa interwencja pewnej dziwnej pani, która twierdzi, że jest żoną Gambita. A właśnie.
Mocno zaskakujące, ale fajnie nawiązanie do różnego rodzaju mitologii, czy opowieści, czy klasycznych dramatów, które istnieją w literaturze światowej, czyli Romeo i Julii, Zwaśnione klany i tak dalej. I tu mamy gościnny występ Ghost Ridera. Fabuła jest fajna, klimatyczna, są emocje, są powinności, małżeństwa z obowiązku, z rozsądku, z konieczności, zemsta czasami. Ogólnie rzecz biorąc jest ciekawie. Występ gościnny Ghost Ridera jest też spoko. No i mamy ostatnią opowieść, która jest też ciekawe, że one to wszystkie były tak teasowane, zapowiadane w międzyczasie. Czyli jak mieliśmy pierwszą opowieść z Magneto, no to nam zapowiedziano, że będzie coś się działo z Omegą Redem. Później mieliśmy te inne kolejne zeszyty i tu nagle się pojawiało, że na przykład pojawi się Longshot, że coś gdzieś kiedyś będzie. No i mamy tutaj finał. Finał, w którym nie do końca rozumiemy, co się dzieje z tymi postaciami. Dlaczego Cyclops, największy lider X-Menów, przywódca, gościu, który potrafi myśleć 10 kroków do przodu, operować taktycznie na wielu poziomach, nagle mówi, że boi się własnego cienia, wątpi we wszystko, w siebie. Dlaczego Wolverine chowa się za wszystkimi plecami i za wszelką cenę nie chce, unika bójki, boi się, że nabije sobie guza? No właśnie. Mocno pokręcona historia, bardzo dziwaczna, momentami absurdalna, śmieszna, ale właśnie o to chodzi. X-Men znowu kontra X-Men. To jest pewien schemat, który się powtarza. To jest troszeczkę takie wyśmiane, jeżeli chodzi właśnie o przygody mutantów, że tak określę, bo często jest właśnie X-Men kontra X-Men w różnego rodzaju konfiguracjach. No i kończy się nasza opowieść. Mamy parę szkiców dodatkowych, ale są rzeczy, których mi brakuje na polskim rynku. Jedną z rzeczy jest to, że w tym tomie jest kilkukrotnie odniesienie się do 50. zeszytu serii Wolverine. Nie kojarzę jej. Nie pamiętam, czy było w tym samiku, chyba nie było. I nie kojarzę, żeby ktoś inny w tej chwili to wydał. Mogę się mylić, nie sprawdziłem, nie weryfikowałem tego do końca, ale w każdym razie czuć ten brak. I właśnie, pytanie początkowe. Czy ten komiks broni się po latach, czy nie? I tak, i nie. Z jednej strony faktycznie przez różowe okulary, wspomnienia, młodość i tak dalej, no przebijają się przez tę historię. Z drugiej strony nadal są to bardzo dobre rysunki w stylu, którym ja lubię. Są te emocje, postacie, które lubię, które mi się fajnie czyta.
Najlepiej by było, jakby to oceniły osoby, które nigdy nie czytały tego w czasach dzieciństwa, w czasach TM Semic, tylko zetknęły się po raz pierwszy. Wtedy byśmy mogli określić, jak to dokładnie działa, jak one odbierają tę historię. Z wad takich istotnych moim zdaniem to brak jakiegokolwiek wstępu. To, co ja wam mówiłem ze dwa razy, ta bitwa o wyspę Muir ma znaczenie, która tu powinna, ten wstęp powinien tu być. Bo krótko jeszcze tak podsumowując powiem, że tam chodziło o to, że mieliśmy X-Menów, pewien skład, którego można było widzieć na przykład w X-Menach Jima Lee od Egmontu, takim składaku. Taka grupa, gdzie był Gambit, Wolverine, Psylocke, Colossusa wtedy nie było w składzie, była Storm i tak dalej. Ważna rzecz, że oryginalni X-Meni, to jest taka fajna okładka, ja pokażę ją, jeśli ją znajdę, tworzyli X-Factor, czyli pierwsza oryginalna piątka, o, ci. Oni stworzyli X-Factor, nie wiem, czy będziecie widzieć, o, czyli wtedy był to Archangel, a nie Angel, Iceman, Cyclops, Jean Grey i Beast. A oni stworzyli X-Factor i tam uczestniczyli w tej walce i na skutek tego X-Meni się scalili jako jedna ekipa, no i została podzielona na dwa oddziały. Niebieski pod dowództwem Cyclopsa i złota formacja pod dowództwem Storm. Brakuje tego wstępu. Graficznie cały czas się to broni, fabularnie różnie. Niemniej jednak czytało mi się to bardzo, bardzo fajnie. Tyle na dziś, trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!